Prezentowane urządzenie Amica 51ME2.35ZpMs(W)Eco to wolnostojąca kuchnia gazowo-elektryczna o szerokości 50 cm, należąca do linii wzorniczej Praktika. Mała energochłonność charakterystyczna dla klasy energetycznej A jest gwarancją niskich rachunków za energię elektryczną. Płyta grzejna posiada dwa pola zasilane gazem oraz dwa pola elektryczne. Pola zasilane gazem uruchamiane są za pomocą elektrycznej zapalarki wbudowanej w pokrętła. Ponadto wyposażone zostały w zabezpieczenie przeciwwypływowe oraz system optymalizujący zużycie gazu OptiGas. Podwójne szklane drzwi wbudowano w mniejsze zawiasy, które zapewniają większą stabilność oraz poprawiają komfort użytkowania. Wewnętrzna komora pieczenia o pojemności użytkowej 54 litry pokryta została specjalną emalią, która zapobiega przed osadzaniem się tłuszczów powstałych w wyniku pieczenia. Ponadto piekarnik wyposażono w prowadnice wytłaczane oraz 6 podstawowych funkcji pieczenia, obejmujących grzałkę górną, grzałkę dolną, wentylator oraz grill. Pod komorą znajduje się dodatkowa szuflada do przechowywania akcesoriów kuchennych. Szufladę osadzono na prowadnicach rolkowych w celu ułatwienia jej otwierania i zamykania. Urządzenie wyposażone zostało w minutnik. Odmierza on nastawiony czas w minutach, a po jego upływie włącza się sygnał dźwiękowy i automatycznie wyłącza piekarnik. Na wyposażeniu kuchenki znajduje się głęboka brytwanna oraz ruszt.